Wawerski styl, który wpierdala na glebę. Od 4 do 8, do 4 do 7. Witam kastetem twoją pustą banię. Tu tak jest na żywo, nie tylko w ekranie. Picie, ruchanie, ćpanie i chlanie. Chuj mnie kogo znasz, spierdalaj stąd banie. Dupy lizanie to modne w tych czasach. Wszędzie kurestwo i farmazo w prasach. Dziwki na kutasach, dancing the cha-cha. Twój dealer Marię w domes to smacza. Kolejny się stacza z lidera do szmaty. Wyjebał ziomków, bo bał się kraty. Chcesz mi powiedzieć, że duże są straty? Nie mnie tu oceniać, spytaj się taty. Stanowczo hardy z natury bywam. Z tym się unoszę, jak wężą ukrywam.
Tu tak jest na żywo, nie tylko w ekranie. Wawerski styl, który wpierdala na glebę. Od 4 do 8, do 4 do 7. 4 do 8, do 4 do 7. Tu tak jest na żywo, nie tylko w ekranie. Wawerski styl, który wpierdala na glebę. Od 4 do 8.